Oczekuję, żeby mi dały socjalne mieszkanie, żebym się mogła stąd wyprowadzić. Nie wiesz, co się dzieje. Nie? Nie mam warunków takich, jak mama. Do sądu mam 21. Co ja im powiem, że mam dwa pokoje tylko?
Co ty byś chciała za pomoc, żeby ci udzielić?
Żeby, Boże, albo się stąd wyprowadzić, kurwa, naprawdę wyprowadziłbym się.
No ale gdzie?
Nie wiem gdzie. Tylko żeby nie mieć kontaktu z tą, bo to jest naprawdę, to jest koszmar.
Ze szwagierką nie chcesz mieszkać, tak?
Nie chcę z nim mieć nic wspólnego.
Jak wy się tu cały czas z tą twoją siostrą kłócicie o coś, no to może to nie ma sensu, żebyście tutaj...
Trzeba przekształcić ten budynek na gospodarczy, to znaczy, żeby zrobić z niego można chałupę.
Musi prowadzić prąd, doprowadzić gaz, doprowadzić wodę do budynku mieszkalnego i to kosztuje wszystkie mapy, wszystko.
No tak. Bo to jest dom w ogóle przebudowany z jakiegoś pomieszczenia, tak? Gospodarczego.
To jest budynek gospodarczy, nie no.
Czyli to nie jest dom jako dom.
Przecież to jest wszystko stoi na ojca. Nic nie zrobił z tego, bo ona powiedziała, że mamy komorników. Nie mamy żadnych komorników, nic z tym światem nie mogło zrobić. Podlicznik też nie można pomóc, bo to się z tego awanturuje. To już ja pierdolę, to jest koszmar. 3 razy do wójta pisali, żeby nam dał socjalne mieszkanie, to powiedział, że on nie ma. Miały szukać coś też, nie, wcale nie szukają.
Drzewo przyniosę, pokaż jak ty to wszystko zrobisz.
To nic. To jest ubikacja. Taka piec kaflowy, muszę dzisiaj przecież musiałam go czyścić, bo przecież zatkały. Tutaj pokój jest, ja śpię tam z dziećmi. A teraz jeszcze się zbliża komunia tej Pauliny, tej Natalki. Trzeba wszystko płacać, kiecki, nie kiecki.
A Natalka to jest w tej chwili tam.
W internacie jest w Bystrzycy. Tak samo Kacper. Kacper ma 18, prawie 17 lat już ma.
No i masz jeszcze niepełnosprawnego Patryka.
Tak.
I on cały czas przebywa.
W Matczynie, TPS-ie. No i Karolinka. Karolinka jest w rodzinie zastępczej, bo mi ją zabrali. Tu śpi Kacper z tym, tu ja śpię z Natalką, z Pauliną. Tam śpi Kubuś, tu Patryk, tam Przemek. No i tylko tyle, bo łóżek nie macie tu wsadzić, bo to jest za małe pomieszczenie.
Dzieci się tu gdzieś uczą, jakoś coś rysują.
No tutaj. Dzisiaj o Paulinę uczyłam literek i się uczą i rysują na tym stoliku. Była telewizja, ale nic nie dało, bo kuratorka się zaczęła tu rządzić i przyjechały, ale pojechały z powrotem, powiedziały, że nie będą takie coś robić. Pisał Tomek do Jaworowicz, ale też nie odpisała Jaworowicz wcale.
I cichosza jest. I dalej jestem taka, jestem w kropce. No to tylko...
A ta malutka nie chodzi nigdzie teraz do szkoły?
Nie, no chodzi do Stasina, tylko ma zapalenie pęcherza i pani dzwoniła, żeby w domu została, bo sika w majtki.
Czyli ona nie musi do żadnej szkoły specjalnej chodzić.
Nie, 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 ona do normalnej chodzi. Jak one chcą mi zabrać wszystkie dzieci. Kierowniczkę TPS-u.
Pomieszczeń za mało, dzieci dużo.
No.
A kochasz dzieci wszystkie.
No tak, podałam nas do sądu, bo mamy złe warunki. Powiedziała, że dzieci chodzą brudne, zaniedbane, a to jest wcale nieprawda.
No to akurat potwierdzam, że nie są te dzieci zaniedbane ani brudne, tylko no żyją w takich warunkach, w jakich żyją, ale potwierdzam, że dzieci są zawsze umyte.
Jakie no, jakie mam? Co? Nie rzucać. On ma najgorzej, bo on ma rozermę płuc. Bartuś. I musi leki przyjmować. No bo po tych lekach on ma te leki takie 2 razy dziennie musi brać. Kubuś nie ma leków. Ten tylko Przemek jeszcze bierze psycho tego, bo on kiedyś rwał włosy sobie z tego, z głowy i też bierze psychotropa.
No.
Patryk to tu śpi, to jest jego miejsce.
I ta rurka, która tam jest.
To jest rurka taka z takim tym, że jak właśnie chce Patryk wstać czy coś, to może go... I on jest...
A to skąd to łóżko sami kupiliście? Czy ktoś wam pomógł?
Nie, Tomek z Prefronu dali nam to łóżko. I możesz opuszczać go. Różne masz te kombinacje, że możesz go położyć. Tutaj na razie to nikt nie śpi. Zostaw to.
Czeka na Patryka, jak Patryk przyjeżdża.
Tak, to jest Patryka, tak. A miał Patryk rehabilitację, to niestety kuratorka moja dała go do PPS-u. Przestał, nie wiem, czy tam ma rehabilitację, czy nie. I wszystko tu stoi. Patryk ma wszystko.
Kubuś tam coś majstruje przy...
Tak, Kubuś to majstruje, on zawsze lubi o tym. Kubuś nie. Chodź.
I co, tutaj wam wystarczy garków, żeby tego ugotować?
Gotuję obiad Tomek, bo moje nie chcą jeść, to Tomek im gotuje. Jedzą, a i przynoszą jeszcze ze szkoły do tego. Zupka jest, pralka jest, wszystko jest.
Monika, a ty według ciebie to jesteś zaradna, czy jesteś niezaradna? Jak to u ciebie?
Jestem zaradna. Wszystko zrobię.
Ale trochę leniwa chyba.
Uzależniona od gierek. Takie gierki są bez pieniędzy. Ja sobie gram.
No,
Tak, jestem umówiona z psychoterapeutą, z panią Anią. Mam do niej jeździć i ma mi pomóc w tym.
żebyś z tego wyszła. I co, albo co, całymi dniami siedzisz nad tym?
Tak. Nie.
A na czym to?
Czasami w nocy, czasami. Bo teraz nie, teraz to... No co wy robota? Proszę. Idzie to spać? Czy nie? O masz. Rozlaliście kole.
Ja już, wiesz, ja już nerwowo nie wytrzymuję. Pani Ania też odeszła, bo przez tą. Przez asystentka.
Kto to jest pani Ania?
Też odeszła.
A czy odeszła z pracy?
Przez, no tak, przez tą, przez kierowniczkę. Tutaj w Motyczu, w tym ośrodku pomocy. Jest bardzo znana. <laughs> Z tym, żeby dzieci zabierać. Żeby nam powiedział, że nie ma nic. Miał szukać poza gminą nam domu, nie ma nic.
No nie ma, no ciężko jest tak o dom, no trzeba by było.
No ale w Lublinie masz.
No tak, ale wy nie jesteście z Lublina.
No mieszkanie jakieś socjalne to ja nie mówiłem. Prosiłem go na kolanach, kurwa, nic nie dał.
No wójt nie odpowiada wcale, Tomek dzwoni do niego.
Niedawno było składane podanie odpowiedzi, że dnia nie ma.
No to może jak niedawno, to jeszcze jest czas na to, żeby...
No a czas, w lutym było składane.
A, to rok już minął prawie.
No, i co zrobić?
A z czego wy w ogóle żyjecie, tak?
No Monika ma rentę.
No to renta i dodatki, tak?
No.
Te wszystkie takie świadczenia za...
Operacyjne.
Ale to wiesz o tym, że jakbyś dostał to mieszkanie, to musiałbyś dbać o nie.
Tu o swoje dbam, to i tam będę dbał.
A ja bym była zameldowana w Lublinie, ale nie jestem zameldowana w Lublinie, bo ja nikogo nie mam w Lublinie, mam ojca. Ale ojciec się nie zamelduje w Lublinie. Wiesz tak, mój ojciec nie jest taki skory, żeby meldować kogoś.